Czy wyobrażasz sobie przebiegnięcie czterdziestu dwóch kilometrów przy minus szesnastu stopniach w samych shortach i sandałach? Bez skarpet oczywiście. Nie? A to tylko jedna z niewielu szalonych rzeczy, którą zrobił ten pan. Wim Hof, znany chyba prawie każdemu koneser zimna. Cześć, tu Kamil z kanału Czytam, bo Ćwiczę i dzisiaj z nami Droga Icemana pisana przez Koena De Jonga. Koen, natchniony i zafascynowany postacią oraz metodami Wima Hofa, postanowił napisać tę książkę. Jak sam twierdzi, sam stosuje się do jego metod i zapragnął podzielić się tym również z nami. Sam bohater książki Wim Hof to postać bardzo znana. Tytułowy Iceman zasłynął z nadludzkiej odporności na zimno. Pobił dzięki temu dwadzieścia jeden rekordów Guinnessa. Przebiegnięcie maratonu, o którym wspominałem na początku filmu, to jeden z nich. Możemy dodać do tego sześćdziesięciosześciometrowe przepłynięcie pod powierzchnią lodu, czy wejście na Mount Everest na wysokość siedem tysięcy dwieście metrów nad poziom morza w samych shortach i butach. I było tego wiele, wiele więcej. Książka rozpoczyna się od historii Wima Hofa od lat młodzieńczych. Dowiadujemy się, co tak naprawdę kształtowało jego życie, co miało na niego wpływ i co skłoniło go do eksperymentowania i poznawania swojego ciała. Ciekawostką, którą mogę Wam powiedzieć, która nie jest napisana w książce, jest to, że Wim Hof ma jeden ze swoich domów właśnie w Polsce. Następnie dowiadujemy się, że metoda Wima Hofa składa się z trzech elementów, którym poświęcone są osobne rozdziały. Pierwszy z nich to trening odporności na zimno. Tutaj autor tłumaczy nam, jaki wpływ ma zimno na nasze organizmy. W skrócie, poprawia krążenie, aktywuje brunatną tkankę tłuszczową oraz wzmaga produkcję białych krwinek w naszym organizmie. Na koniec rozdziału opisane mamy również przykładowe ćwiczenie, jakim są zimne prysznice. Drugim elementem są ćwiczenia oddechowe. I tutaj bardzo spodobał mi się cytat umieszczony na samym początku tego rozdziału, który brzmi: to nie czary mary, tylko fizjologia. Oczywiście wyjaśnione mamy tutaj aspekty fizjologiczne oddychania. Częstotliwość, głębokość, wszystko co istotne. Na duży plus prostota przekazu bez zbędnego komplikowania teorii, tak aby każdy mógł zrozumieć. Jak się okazuje, metody oddechowe Wima Hofa mogą wprowadzić nas w określone stany i wywołać dane reakcje organizmu. Nie są to ćwiczenia relaksacyjne, jak mogłoby się wydawać przy pracy z oddechem. Na koniec rozdziału mamy oczywiście jedno zaproponowane ćwiczenie. Zaangażowanie. Niby banalne, ale autor twierdzi, że jednak nie jest łatwo wejść pod zimny prysznic albo do zimnej wody.
Do tego trzeba mieć zacięcie. W tym rozdziale poruszone mamy kwestie psychologiczne oraz opisane wyczyny Wima. Czytając o tym, można tak naprawdę mieć mieszane uczucia, no bo z jednej strony jest gość, który tak naprawdę robi niesamowite rzeczy i wydawać by się mogło, że czytamy książkę o tematyce science fiction. Autor podkreśla kilkukrotnie w książce, że rozumie sceptyczne myśli czytelników. Sam początkowo je podzielał. Zresztą on, jak i wielu naukowców, którzy badali Wima Hofa i podobno później zaczęli stosować jego metody. I tutaj płynnie przejdziemy sobie do kolejnego rozdziału, który opisuje naukowe podejście do metod Wima Hofa. Z przykładów opisanych w książce wynika, że Wim udowodnił w większości przypadków słuszność swojej metody. Oczywiście brzmi to zachęcająco, ale znajdą się i tacy, których do dzisiaj nie udało się przekonać. Następnie mamy listę chorób i ich schorzeń, na które opisane metody mogą pomóc i przykłady takich historii. I co oczywiście autor podkreśla, nie są to magiczne sposoby na wszystkie dolegliwości. I to na duży plus, bo widać racjonalne podejście w tym wszystkim. Jednymi z takich dolegliwości są na przykład zimne dłonie i stopy. I tutaj w formie ciekawostki powiem Wam, że paradoksalnie sposobem na ich ogrzanie jest ekspozycja na zimno. Dochodząc do tego momentu, a praktycznie kończąc książkę, naszła mnie taka myśl, że troszeczkę zabrakło mi konkretnych metod i konkretnych ćwiczeń Wima Hofa. Oczywiście mamy ich kilka w książce, ale chyba nastawiałem się na trochę większą ilość. Stwierdziłem, że jej założeniem głównie było zapoznanie nas z Wimem Hofem, z jego sposobem myślenia, z charakterystyką jego działań oraz metod i wtrąceniu kilku ćwiczeń w formie ciekawostki. Na sam koniec mamy wyzwanie. trzydzieści dni z ćwiczeniem oddechowym oraz zimnymi prysznicami. Jeżeli chcesz podjąć się wyzwania bądź ciekawi Cię opis metod Wima Hofa, to odsyłam Cię do książki Koena de Jonga Droga Icemana. Dzięki za oglądanie i do zobaczenia!